Zapierdolony do domu. Sorry, on jest zapierdolony i musimy go
Ja jestem zapierdolony. Tak.
Daniel, skończ!
zabrać. Ale przepraszam, Wiola, przepraszam cię.
Dobra, spokój.
Jezus, Łukasz,
Twoje dziecko naprawdę bardzo myśli. Słyszysz? A ja już nie będę. To jest ostatnia impreza, którą piłem, dobra?
no ja cię czułam, kurwa, ze
Jeszcze się napijemy, ale jak będzie blisko.
Nie!
Słyszysz?
Jak będzie zysko, to się na chrzcinę chyba.
Za chwilę się zapijemy, dobra? Słyszysz?
Chyba ci pojebało.
Nie, dobra, to ja będę pił tylko, dobra? Ale Wiola... O, kurwa.
Daniel, skończ!
Ale Łukasz?
Nie mów do mnie!
Nie no, proszę. Łukasz, my cię zabierzemy do
Odsuń się, bo kurwa...
Ja cię wezmę, spokojnie.
domu. Będziemy spać razem.
Ja cię wezmę spokojnie z domu odprowadzę.
Nagrywam. A ty wypierdoli, bo kurwa on nie pił nic, kurwa, to jest pajac, kurwa, on tylko pije, żeby się pokazać, kurwa.
No cicho, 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 cicho.
Nie no, żartuję, Andrzej, no spoko.
No, jeszcze wyjebiemy parę kielonów spokojnie.
Ty jesteś popierdolony, ja teraz się pożygam.
I to chuj mnie to obchodzi.
Nie, nie piję.
Ja śpię na materacu z tobą i chuj, kurwa.
Ja idę do domu spokojnie, co dojdę.
Ty jesteś do domu?
Znaczy ja sobie spokojnie dojdę. Jeszcze bani nie mam,
No, ty jesteś pierdolony.
Ty, Łukasz, tego będziesz prowadzić, ja wypalę i idziemy.
podzielę i spokojnie. No.
Ty, kto prowadzi?
No chyba nie. Dopiero
No to ja idę.
Kto mnie prowadzi?
26 jest.
Ja nie wiem, ja wypalę, ja sobie idę do domu.
Ja stąd wyjdę tam, tamtędy.
Ja cię wezmę spokojnie, pójdziemy tak jak z Iwoną wtedy z Kubą.
Czekaj, kurwa, bo mi ręka spierda. Ej, serio, bo ja mam taką banię, kurwa.
Co?
I wejdę, że kurwa telefon.
<laughs>
Myślałem, że to sobie jebiemy ze wszystkim. Wszyscy poszli, kurwa, się i nikt nie pije. Kurczę to.
Ale ja próbuję ogarnąć...
Kurwa, takie słabe głowy, że są, że chuj ty.
No i nie ma pytania, no.
Ja próbuję ogarnąć tą banię.
Przecież Truchol by był i bupa, to tego kurwa nie ma. Ale jaka prawda jest.
Ja próbuję ogarnąć tą banię, nie?
No. Taką banię. Nie idzie bani ogarnąć.
Nie.
Masz ty to.
Ale ja muszę ogarnąć.
Jak ta to puszcza, to będę
Nie idzie ogarnąć
Ja
zaśmiać do
bani.
muszę do domu dojść.
Ty sobie kurwa wodę pod zimny kran daj.
Ja do domu muszę dojść, bo mnie żona zajedzie.
Mówię, wodę sobie daj pod głowę pod zimny kran daj.
Ale ty pierdolisz.
Lesiu!
Co ty chory chyba jesteś, że ty mu teraz łeb wsadzisz pod wodę.
Nie!
Przeżyję kurwa.
Spierdalaj.
No ty, Daniel jest zimny, jak jest spierdalaj.
Jak jeszcze zimny, kurwa, ty jesteś pijana, ej.
Ona pijana, chyba ty kurwa.
Nie no, ej, sorry.
Nie, Łukasz, ja idę do domu, ja wypalę, ja biorę specjalnie idę do domu.
Ja też wiem, ja też uciekam z tobą tyle.
Spokojnie.
Ale ja mogę iść z tobą?
Nie ma, spokojnie, Łukasz, no widzisz, no przecież kurwa nie wiedziałam, że on się kurwa
Ja jeszcze napierdolałem przez niego, kurwa. Powiedz mu coś!
Przestań.
Powiedz mu coś, ale powiedz...
Gdzieś narzucał tam poże byki.
No bo ja chciałem, żeby on się napierdolił, żeby a ja chciałem pierwszy, żeby Andrzej się napierdolił.
Ja się pierwszy napierdoliłem.
A ja się na pierwszy napierdoliłem.
Trzeba zioło zapalić, a nie kurwa gadać.
Bo trzeba umieć pić, a nie.
To daj się zapalić. Gdzie masz to fajkę?
Chyba cię kurwa pojebało.
Daj mu fajkę, się przyda.
A ja się zapalę fajkę i będę trzeźwy.
Mu od razu lepiej wchodzi, mu lepiej wchodzi.
Nie, bo on będzie ten, nie.
Na urodzinach mu od razu wyszła bania.
A mogę sobie zapalić konia dzisiaj?
Lepiej mu jak popalić.
Nie, bo...
Weź ma pierdol, daj mi fajkę, to przeszkodził. Ja go i tak będę ciągnął potem.
Ale ja nie widzę tej fajki. Jaka ona jest?
Kurwa, weź to do rąk, debilu.
To on zaraz dziwnie, nie?
A nie, dobra, nie.
No spokojnie, spokojnie.
Nie, ale idziemy.
Ale ma kurwa panie fest, nie?
Spokojnie, spokojnie.
Ja jeszcze takiej bymi kurwa nie miałem.
Miałeś gorsze, nie ma.
3 minuty takiego tekstu, że szkoda,
Miałem właśnie, widziałem kurwa.
Tak samo zachowywałeś się u mnie.
szkoda, że latarki teraz nie mam tutaj.
Właśnie nie kurwa. U ciebie było trzy flaszek.
No.